dwadzieścia złotych Marceli Nowotko, dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. Dlaczego takie ceny znajdują się na aukcjach i dlaczego sugerujecie się nimi? Oglądajcie do końca ten krótki, trzyminutowy film. Tłumaczę wszystko, co to jest moneta mennicza i co to jest moneta bez znaku mennicy. Pisze jeden z widzów. Tych nowotków sporo na aukcjach. Rozrzut od dwiustu do dziesięciu tysięcy złotych. Na ile byś wycenił, ocenił mojego nowotkę? Wysyłając do wyceny swoje zdjęcie tutaj. I słuchajcie, sporo mam takich zapytań na Instagramie, około od pięćdziesięciu do stu takich zapytań w tygodniu, podobnych, sugerujących się takimi właśnie aukcjami, słuchajcie. I dodatkowo moneta bez znaku mennicy, to jest drugie zapytanie często padające, tu w tym przypadku akurat jest siedemdziesiąty szósty ze znakiem mennicy, ale on również istnieje bez znaku mennicy. Dodatkowo moneta z nowotkiem liczy się tylko w stanie menniczym. Mennicza, czyli idealna, która wyszła z, mon-, z mennicy, już Wam pokazuję, jak to wygląda. Mamy pięć roczników Marcelego Nowotko dwadzieścia złotych, w tym jeden ze znakiem i bez. Moneta miedzioniklowa z P R L u. Roczniki, macie tutaj teraz tabelkę wypisane siedem cztery, siedem pięć bez znaku, siedem sześć ze znakiem, siedem sześć bez znaku, siedem siedem i osiemdziesiąt trzy najbardziej cenny, dziesięć milionów dziesięć, tu macie podane wszystkie, słuchajcie, nakłady. Stan pierwszy, ceny to są mennicze i ja uważam, że oprócz osiemdziesiątego trzeciego reszta stanów to są złomowe, bo jest ich tyle, mam kilka kilogramów tej monety, słuchajcie. Tutaj macie te ceny, trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści, no i osiemdziesiąty trzeci sto, sto pięćdziesiąt złotych, bardzo niedoceniany, sto pięćdziesiąt dwa tysiące sztuk nakłady, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt w stanach słabszych niż menniczy pierwszy. Ja rozróżniam w tej monecie tylko dwa stany, tak jak powiedziałem, albo mennicza, albo złom, za wyjątkiem rocznika osiem trzy. Tu są ceny podane grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego na podstawie analiz aukcji internetowych. Więc dlaczego cena dziewięć tysięcy dziewięćset złotych? Pamiętajcie, mamy demokrację, każdy sobie może wystawić za tyle, ile uważa. Jego to jest przeświadczenie, dla niego może ta moneta jest tyle warta, dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. Wszystkie te aukcje są cenami z cenami z sufitu, niestety bez pokrycia rynkowego, czyli nie ma zapotrzebowania na takie coś. Jeżeli widzicie taką aukcję jakąkolwiek, to pierw sprawdźcie sobie normalnej, wpisując tą samą frazę dwadzieścia złotych Marceli Nowotko tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć, wpisujecie i wyskakują Wam realne ceny. Słuchajcie, takie aukcje, wpisujecie podaną frazę, no i macie te realne ceny. Mennicza, złom, to jest oczywiste.
Moneta z aukcji za dziewięć tysięcy dziewięćset jest warta tylko ceny złomu, jeżeli licząc tylko to, co jest na aukcjach. Drugi mit to mit, to moneta bez znaku mennicy. W świadomości osób, które się nie interesują, jest takie przeświadczenie, że jest to coś wyjątkowego i dużo warte, bo nie posiada znaku mennicy. Wzięło się to stąd, że tylko jedna moneta dziesięć groszy siedemdziesiątego trzeciego roku bez znaku mennicy jest naprawdę warta dużo pieniędzy, ale tą monetę mają tylko kolekcjonerzy. Nikt inny nie ma szans takiej monety znaleźć. dziesięć tysięcy około złotych i więcej nawet się sprzedawała. Reszta monet bez znaku mennicy jest tylko warta tyle, co w katalogu, a czasem mniej niż inne roczniki ze znakami mennicy. Słuchajcie, brak znaku mennicy świadczy tylko o tym, że była ona bita w innym państwie poza granicami naszego kraju. Przede wszystkim to była Kremnica, Słowacja, dawna Czechosłowacja i Leningrad, oczywiście Związek Radziecki. I nie podnosi to ich wartości, ten brak znaku mennicy. Słuchajcie, myślę, że wszystko wyjaśniłem. Moneta warta dziewięć tysięcy dziewięćset złotych jest tak naprawdę warta pięćdziesiąt groszy. Liczą się tylko stany mennicze, czyli te pierwsze, tak jak w tej tabelce pokazane, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści złotych, osiemdziesiąty trzeci rocznik tylko sto, sto pięćdziesiąt. Kontakt do mnie znajdziecie w opisie filmu. Wyceniam monety, banknoty, przedmioty z okresu P R L u, znaczki i inne rzeczy. Słuchajcie, póki co ja Wam dziękuję za uwagę. Myślę, że wszystko wytłumaczyłem. Trzymajcie się i do następnego. I jakby co, to pisać na priv albo w opisie, w kontakcie, przepraszam, w komentarzach pod filmem. pięć minut film, mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Trzymajcie się i do następnego. Hej!